Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z serii Bunkier. Ze mną jest oczywiście Robson.
Siema.
Nagrywamy to odcinek po odcinku, bo nam się spodobało. Chcemy już to dokończyć na maksa, bo my tu chodzimy już tyle razy, że to jest masakra. Mamy takie problemy z nagraniem tego w końcu. No ale już jesteśmy. Pokażemy wam rzecz, która jest serio mocna.
Dziwna.
Mocna rzecz. Nie wiem, czy tam kiedykolwiek wejdziemy.
<laughs> Raczej wątpię, ale ta, ta, ta by trzeba było mieć jakieś latarki, wszystko. I liny, wszystko. Najlepiej jeszcze mieć jakiś nóż na przypadek.
No, bo serio tam może być coś naprawdę, nie? To jest takie miejsce, że ja pierdzielę.
Bo to zobaczycie to sami i się przekonacie, co to jest za miejsce, bo my już to co prawda widzieliśmy.
Patrzcie. Układ. Coś tu było na ręce mi, dobra. Yy, patrzcie, tu jest ta szopa, do której mieliśmy wejść kiedyś.
I chodź od tamtego wejścia pokażemy.
Ci tam puszczają muzę. Dobra.
Teraz dziwicie się, co tu jest.
Patrzcie. Wchodzimy. Tu są jakieś szczątki.
Chodź, idź pierwszy. Nie ma tam nic, spokojnie.
Tu jest ten drzewko.
Tu jest kibel taki, na, na lewo. I patrzcie, co tam jest. Zobaczcie, tutaj wielka taka dziura. Widzicie to? Nie, trochę na lewo, o. Wielka tutaj jest dziura. Nawet nie wi...
Wow.
No! Nie widać końca nawet.
Widzicie?
Nie widać końca nawet tego.
Masakra, co? Właśnie, to jest taka masakra, że ja pierdzielę.
A ktoś chciał, a tutaj chciała koleżanka Kacpra wybudować dom.
Ogólnie
No bo to
tu jest parę takich różnych miejsc, tam się chyba nie dostaniemy, bo tam jest za bardzo zarośnięte. Ale tam, co tam było?
kibel.
Jakiś kibel. Ale to tam mało istotne. Przejdziemy się jeszcze po tej działce, żeby zobaczyć, czy tutaj coś będzie ciekawego.
A więc będziecie mogli już się pożegnać z tą serią, ale teraz będziemy szukać właśnie innej lokacji tutaj.
Tu są jakieś części.
Obok Kacpra domu będziemy szukać innej lokacji i może znajdziemy jakąś i będziemy nagrywać z tego odcinki.
Przejdźmy się tędy najpierw. Czy ja weź ja tu będę nagrywał z tej strony, bo tu jakieś rzeczy leżą. Tam jakieś rzeczy po prostu leżą, jakieś też części stare, jakieś niewykorzystywane w tutaj.
Drewno jakieś. No.
Serio, to jest bardzo stare miejsce, my tutaj chodzimy już też tyle czasu, już chyba rok my to nagrywamy tą serię.
No.
Już będzie rok.
O. Ja wejdę sobie na to.
Co się dzieje? Tu też jest wejście drugie, jakby takie do ucieczki trochę z tyłu.
No.
Też czuję, trochę czuję piwo, wiesz? Tam tak czułem piwo w tym.
Myślisz, że tam ktoś wszedł?
No chodź tutaj poczuć. Tutaj tak czuć.
No, to trochę. No. Albo szczochy.
Albo szczochy jakieś stare. Nie wiem.
Ja nie wiem.
Mi tak piwo zawsze pachnie jak już...
Ciekawe, czy tam by jakieś eksperci nawet weszli z liną, nie? Do, te, do tej studni wielkiej.
Nie wiem. Może w przyszłości tam wejdziemy. Albo jakiś załatwimy ekspertów, którzy nam pomogą tam wejść.
I tam nagra, nagrają to jeszcze.
Yy, dobra, chodźmy po kolei. Chodźmy tutaj gdzieś przy wejściu. No tutaj też jest zarośnięte. Tam jest to wyjście właśnie drugie, jakby takie ewakuacyjne dla nas. Jakby ktoś tu przyszedł czy coś. Nas odganiać. No też jest przeważnie teraz zarosło wszystko niestety, więc tak szczerze wszystkiego nie pokażemy. Ale postaramy się... Jezu, to liść. Pokazamy, postaramy się jak najwięcej wam pokazać z tego, co to jest. Tam są też jakieś części. Tu jest wejście oczywiście.
My mamy tutaj w ogóle taką swoją e, rampę do zabawy.
Ta. Możemy pokazać nawet.
No, pokaż.
Patrzcie, tutaj mamy na przykład wejście takie.
A tutaj też jest wejście po drugiej stronie.
No jest parę wejść ogólnie. I patrzcie, tu wchodzimy. To jest, to są takie platformy.
To jest taka droga, tak szczerze, taka...
I my sobie po nich skaczemy jakby, nie?
No, a to jest w ogóle droga chyba, wiesz? No.
Patrzcie, my sobie skaczemy i możemy sobie przeskakiwać.
Czarna. No, ja so, tutaj mamy, pokaż też most, ja sobie przyspieszę.
Patrzcie, tu jest most, przejdę tym mostem. Sobie skraftowaliśmy most. Normalnie jak w Minecrafcie budujemy. Patrzcie. Jak ktoś grał w Minecrafta, to wie, o co chodzi. Mm. A propos Minecrafta, możecie wbijać do Borysa, bo ma serię z Minecrafta.
No właśnie i ja do niej dołączyłem, ale jeszcze nie nagrał ze mną odcinku. A ja nie, nie dołączyłem do serii, co prawda, ale dołączyłem już ten, do tego świata.
Oh. Oh. Teraz trochę to się jakoś dziwnie oddaliło w ogóle, jakby jakieś trzęsienie tu było. Trochę dalej to jest chyba. Nie wiem, ale most jest dobrze ustawiony.
A więc możecie tam wbijać, bo za niedługo chyba się pojawi yy, właśnie te, tam ze mną odcinek. Za, no, musi być najpierw mikrofon. Yy, piszcie też jemu, żeby nie kupywał tych, żeby nie kupywał, so, bo on sobie kupuje pejsów karty, żeby zamiast mikrofonu.
Ktoś tu wjechał. Jedzie. A dobra, wyjeżdża.
A więc ten, wbijajcie tam do niego i w ogóle jest jeszcze nowa aktualizacja w tym, w Minecrafcie.
Ta, wbijajcie, zobaczcie sobie, co tam jest nowego.
No. A więc ogólnie to możecie do niego też wbijać sobie. A właśnie, wbijajcie ten. I dziękujemy też za te trzydzieści cztery suby, później też powiemy.
Ta, znowu w drugim, następnym odcinku.
I za moje osiemnaście.
Teraz dawajcie, lecimy po czterdzieści subskrypcji na naszym kanale.
A na moim dwadzieścia.
Ta, u Robsona wbijajcie dwadzieścia, potem od razu trzydzieści mu wbijamy, żeby było jak najwięcej ludzi. Wbijajcie, bo się opłaca, ponieważ na kanale Robsona też w najbliższym czasie się pojawi odcinek następny, już drugi, więc opłaca się. A widzę, że widzimy, że pierwszy całkiem nieźle się przyjął, jak na pierwszy odcinek.
No. No, a co prawda to ja nie nagrywałam, bo miałam przerwy, bo nie chcę się nic chwalić, tylko byłem na wakacjach. Nie chcę się po prostu chwalić tym, nie chciałam wam mówić nic, bo to wygląda, jakbym się chwalił po prostu.
I też dlatego właśnie nagrywaliśmy mniej po prostu.
No. Bo mieli, chcieliśmy sobie trochę odpocząć i tyle.
Ta.
A u, u mnie się za niedługo będą już pojawiać dużo nawet odcinków yy, raczej, bo chcę też trochę mieć tych odcinków, bo u nas jest czterdzieści, a u mnie nie ma. I przypominam o konkursie na bronie. Yy, mówiłem to? Nie mówi.
Nie mówiłeś, nie wspominałeś o tym.
No właśnie. Yy, ten. Przypominam o konkursie na broń sto sześć i sto trzydzieści.
Też są jakieś gówna.
Musicie po prostu zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, yy, lajki pod każdym filmem, w górę oczywiście.
Ty patrz, co tu jest.
Yy, chyba z
Ej, tu jest jakaś studzienka chyba, czy mi się wydaje. Nie, to jest jakieś gówno, dobra.
No.
Ale tu też coś było, zobacz.
Yy, no. I ogólnie to właśnie możecie to wygrać. I gdy yy, nie będziecie mieli ratowania, to możecie też oczywiście to wygrać do kolegi. Po prostu, yy, a możecie napisać yy, we, w tym kom- komentarzach biorę udział, albo zaprosić do znajomych. Są dwie opcje, a ten, kto nie ma ratowania, może dać koledze, ten, kto ma, po prostu dostaje.
Tam coś leży. Tam coś leży, tu tylko zobacz.
O no.
Idziemy tam?
No możemy. I to tyle, co chciałam powiedzieć o konkursie. I ogólnie ten konkurs będzie, y, już będę mówił ten, y, wyniki w kolejnym odcinku, czyli z karnetu.
Co to jest?
Chodź, podchodź, no to nie wiem, co to jest. Ej, what the hell? To...
To jest część bramy, czy mi się wydaje?
Tak! To jest część bramy. Ej, no! To jest chyba część bramy.
Tak, to jest to.
Tak.
Odrąbali ją.
O.
Jak oni ją odnieśli w ogóle tak daleko? X D. Dobra.
Ja pitole.
X D. Nieźle.
Śmierdzi ci to.
Wiem. Też piwskiem trochę.
No. Taki...
No niestety tutaj, no są takie osoby, które niestety sobie odwiedzają takie miejsca. Nie w takich rzeczach, jak, nie w takich sprawach jak my. Znaczy, niestety gorszych.
Tylko, żeby sobie pomelanżować.
Ta, imprezki sobie robić. No dobra. Nie wiem, czy coś jeszcze tu chcemy pokazać.
No. Ten odcinek będzie trochę krótszy.
W sumie nie, nawet zobacz już jest ile czasu.
No. Co?
Nawet dłuższy będzie.
A no, trochę.
Tu jeszcze możemy podejść i zobaczyć ogólnie, bo tutaj nic takiego nie ma zbytnio już. Wszystko zwiedziliśmy, co tam było. Ten bunkier.
No. Nie ma już takich ciekawszych rzeczy, a więc to będzie ostatni, niestety, ostatni odcinek.
Tu jakieś zielone drzewo X D.
Tyle z kitu. Niestety ostatni odcinek będzie. Yy... Ale znajdziemy raczej jeszcze coś innego, nie? Yy, jakieś inne rzeczy, pewnie jakieś takie, yy, które nie są jeszcze zbudowane i po prostu tam będziemy wchodzić i nagrywać z tego.
No coś myślę, że tu jeszcze możemy znaleźć ciekawego, bo serio No tutaj w tej miejscowości, gdzie my teraz jesteśmy, to myślę, że można znaleźć jeszcze z dwie przynajmniej albo trzy miejsca takie, gdzie można zwiedzać na pięć odcinków, cztery, więc dałoby radę. My będziemy w sumie powoli też, dawaj, wracamy powoli już też ten.
Ja tylko sobie zawiążę buta.
Będziemy wrzucać już jeden odcinek, jutro się pojawi o, nie wiem, z rana coś takiego. Co nie?
Mhm.
Około siódmej nawet już będzie wrzucony. Więc dobra. Będziemy powoli lecieć. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczkiem, łapce w górę i oczywiście wbijajcie na kanały każdego z teammateów yy, i wbijamy, wbijajcie jak najwięcej subskrypcji, ponieważ będziemy tworzyć coraz więcej filmów i coraz lepsze filmy. Yy,
A na pięćdziesiąt subów jest specjal i to nawet będzie dobry specjal, bo może, bo już obmyślamy powoli, by ja już miałem pomysł.
właśnie, na pięćdziesiąt subskrypcji jest specjal. Ta.
Yy... No miałem taki pomysł jeden, ale nie, nie, nie wiem, czy się czy to zrobimy, czy nie, ale na razie wymyślamy.
Zobaczymy. No, trzeba będzie coś wymyślić, ale póki co zajmijmy się czterdziestoma subskrypcjami i potem wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji. No jest to już całkiem niezła liczba, bo jakby tutaj się zebrało z pięćdziesiąt osób, to by było serio dużo już nawet.
No.
pięćdziesiąt osób na takim boisku, no zobacz.
Dałby radę.
No. No dobra, no co, będziemy się chyba żegnali, co?
No.
Ty się żegnasz, czy kto?
Ty teraz, bo ja w tamtym odcinku.
No dobra, no to co? Do zobaczenia. O subskrypcjach powiedziałem, o konkursie powiedziałeś, o kanałach teammateów powiedzieliśmy, więc wszystko jest zaliczone, również jak, na jak to miejsce, które zwiedzaliśmy, więc my się będziemy żegnać. Siema i do następnego.
Siema. Do następnego.